Chciałam powiedzieć, że na naszych kursach, które odbywają się w Szpitalu Klinicznym przy ulicy Karowej w Warszawie, podchodzimy bardzo indywidualnie do naszych kursantów, osób, które chcą się uczyć ultrasonografii noworodka. Bardzo rzeczowo i komunikatywnie podchodzimy do nauki ultrasonografii. Potrafimy pokazać wszystko to, co jest ważne w badanym narządzie przez naszych uczestników. I bardzo też gorąco zachęcamy ich do nauki, dlatego że wiemy, jeżeli ktoś pracuje w oddziałach noworodkowych, ultrasonografia jest niezbędnym narzędziem, takim drugim stetoskopem dla, dla każdego lekarza, który pracuje w oddziale noworodkowym. Warto dlatego tej ultrasonografii się uczyć. My na naszych kursach staramy się tą wiedzę przekazać jak najrzetelniej. Państwo macie możliwość badania pacjentów i pytać o wszystko, czego Państwo nie umiecie, nie rozumiecie. Jesteśmy w stanie Państwu wszystko wytłumaczyć. Także zapraszamy na nasze kursy. Zapisujcie się na kursy, które my prowadzimy. Myślę, że Państwo będziecie z nich zadowoleni i wyniesiecie ogrom wiedzy, która Państwu się w życiu, w Waszej pracy zawodowej codziennie przyda.